Dzień dobry, Zbigniew Cichawa, kierownik Skansenu Rzeki Pilicy, filii Miejskiego Centrum Kultury w Tomaszowie Mazowieckim. Chciałem Państwa bardzo serdecznie zaprosić na niezwykłe wydarzenie, jakim jest Słodka Niedziela w Skansenie. To właśnie dzisiaj, szesnastego lipca, mamy tą niesamowitą atrakcję. Po raz drugi właśnie ta impreza się odbywa. W tamtym roku się sprawdziło. Prawie tysiąc osób odwiedziło nas właśnie w Słodką Niedzielę. Dlatego postanowiliśmy powtórzyć to w tym roku, ale poszerzając ofertę o wiele nowych atrakcji. Oprócz nowej wystawy czasowej, która prezentuje rozmaite ciekawostki z życia pszczół, historię bartnictwa, pszczelarstwa, mamy tutaj także bardzo dużo słodkości. Mamy panie z koła gospodyń wiejskich, które rozmaitymi przysmakami tutaj nas częstują. Można zakupić rozmaite przysmaki. Mamy pana pszczelarza, pana Goworka, który tutaj właśnie pokazuje, objaśnia rozmaite tajniki z życia pszczół, dzieli się z nami, z nami ciekawostkami z hodowli tych pszczół. Ma oczywiście rozmaite przetwory, ma miody, ma wyroby z wosku. No i taką dużą atrakcją dla dzieci jest szklany ul, gdzie można na żywo obserwować, jak te niezwykłe owady właśnie pracują, jak wyglądają. Mamy prezentację miodów z pasieki Jaros, później mamy panią, która tutaj pokazuje, częstuje, też sprzedaje pyszne domowe konfitury. Warto spróbować, warto zakupić. Dodatkową atrakcją są także panie, panowie artyści. Jest pani, która robi tutaj, pokazuje, można właśnie warsztatowo się nauczyć, jak się robi kwiaty z krepiny. Mamy pana rzeźbiarza, można się też właśnie nauczyć podstaw rzeźbienia. Mamy panią Izę Jasewicz, która tutaj pokazuje tajniki wikliniarstwa. Mamy też panią tutaj z Miejskiego Centrum Kultury, panią Lenart, która tutaj właśnie dzieli się swoim doświadczeniem dotyczącym ziołolecznictwa oraz tkactwa. Mamy tutaj poczęstunek dla wszystkich chętnych, gratisowy w postaci wiejskiego chleba z miodem ufundowanym przez firmę Jaros. Od godziny czternastej będzie tutaj występowała kapela Niwińskich, która zaprezentuje rozmaite utwory ludowe, ale takiej formie folkowej.
Dzień dobry, Nazywam się Rafał Goworek, jestem prezesem Rejonowego Koła Pszczelarzy w Opocznie. Przyjechaliśmy do skansenu Rzeki Pilicy ze stoiskiem, z produktami pszczelimi i ze szklanym ulem, w którym znajdują się pszczoły, z takim ulem obserwacyjnym, który pozwala obserwować pszczoły przez szybę, co nie każdy ma możliwość na co dzień. Duże zainteresowanie właśnie zwłaszcza tym szklanym ulem. Najbardziej zainteresowane są dzieci, które po raz pierwszy często mogą zobaczyć z bliska pszczoły, nie obawiając się, że zostaną użądlone. Mamy miód, w tym momencie mamy miód wielokwiatowy wiosenny i obecnie odbierany w lipcu również miód wielokwiatowy oraz świece z wosku pszczelego oraz takie wyroby, pierniczki, całuski na miodzie.
Dzień dobry, witamy Państwa, Kapela Niwińskich. E, dzisiaj pogramy trochę takiej muzyki e, <clears throat> wiejskiej z różnych e, zakątków e, Ma Ma Mazowsza, ale głównie z Radomskiego, tam, tam gdzie jeździmy do naszych mistrzów, e, gdzie uczymy się właśnie grać taką muzykę pod nogę, także jeżeli ktoś ma chęć, to zapraszamy do tańca oczywiście. E, to nie muzyka do, do, do siedzenia i do słuchania, tylko raczej do, do tańczenia. Tak?
Już chyba się jakoś tak utarło zwyczajowo, oprócz jednego, jedynego razu, chyba kilka lat temu, gdy na majówkę spadł śnieg, pamiętny był drugi maj, to faktycznie muszę przyznać, że tutaj y, mamy szczęście. No mamy szczęście, czy to nazwać szczęściem, czy ktoś nas tam lubi. E, w każdym razie pogoda jest idealna, myślę, na spacer, na przyjście tutaj. I mówię, to wszystkie te atrakcje, zwiedzanie skansenu, wszystkie atrakcje, możliwość posłuchania kapeli, możliwość zapoznania się z wystawą czasową, możliwość popróbowania smakowitości, wszystko to w cenie zwykłego biletu. Naprawdę warto. Już za w zasadzie niecały miesiąc, trzynastego sierpnia, troszkę w innym klimacie odbędzie się ta impreza pod nazwą Piknik Militarny. Jak sama nazwa wskazuje, tutaj bardziej już w stronę właśnie pójdziemy takiej wojskowości. Będzie jeździł No, już jestem przekonany na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent. Jedyny na świecie wydobyty po pięćdziesięciu czterech latach z Pilicy e, ciągnik artyleryjski, opancerzony ciągnik artyleryjski Luftwaffe. E, będą rekonstruktorzy, będzie jakaś niewielka, ale inscenizacja, e, będzie udostępniony, nie wiem, czy się uda go do tego czasu całkowicie e, naprawić, ale będzie można e, obejrzeć z bliska, zajrzeć do środka, do słynnego czołgu T trzydzieści cztery, może znanego bardziej, szczególnie starszemu pokoleniu, jako serialowy Rudy z numerem sto dwa. Będzie uzbrojony schron Tobruk, no i będą tu się prezentowała jednostka strzelecka dziesięć zero dwa z Tomaszowa Mazowieckiego, która w tym roku obchodzi dwudziestopięciolecie istnienia i z tej okazji przygotują tu bardzo ciekawy program. Myślę, że naprawdę będzie warto nas odwiedzić trzynastego sierpnia i już wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.